Mój gość jest jedną z najbarwniejszych postaci sceny politycznej w Polsce. Nazywa się Janusz Korwin Mikke. Ja nie wiem, co ja bym zrobił, jakby pan przyszedł bez muszki.
To ja nie wiem też.
No ja też nie wiem, właśnie. A to jest prawda, że pan zawsze tak do koloru muszki dobiera skarpetki, ale tak widzę, że coś...
Nie, nieprawda.
Nie, kurczę, no bo miałem takie, takie dane i nawet specjalnie przygotowałem prezent jakby tutaj pod to.
Ach, piżamę pod, pod muszkę?
No piżamę to nie wiem, ale jeżeli chodzi o ten prezent, ponieważ ja już go mam przygotowanego, no to widzi pan, jest szara muszka. Już chciałem pana zapytać, ładna?
No tak, ale to jest muszka, która jest, jest już zawiązana.
A co, to ona ma być yy, odwiązana?
No oczywiście.
Ale nie, no to myślę, że no chyba jest zapakowana tak, jak powinna być.
No tak, ale to no, ta muszka się nie daje zawiązać i odwiązać.
Nie? To co, ona będzie taka już ten?
No taka jakaś taka dziwna.
No to dziwne. No bo pytanie byłoby w takim razie oczywiście, jakiego koloru będą skarpetki. Ale to skoro już jest prezent, to myślę, że pan się ucieszy trochę, nie?
Dziękuję, tak, na pewno, bardzo się przydadzą, oczywiście. Zimno jest.
No jest, ale zaraz się w ogniu walki się ogrzejemy. Twierdzi pan, że szkoła państwowa wypacza umysły. No więc pytanie jest takie oczywiście, czy tylko państwowa, czy w ogóle szkoła wypacza umysły?
Jeżeli jest taka sama w całym kraju, jeżeli wszyscy nauczyciele mówią to samo, są te same podręczniki, no to oczywiście wszystkie umysły są jednostronne. Kiedyś miałem taki przypadek w miejscowości Byczyna, nauczyciel historii się mnie spytał, no dobrze, powiedział, na co by się stało, gdyby szkoły były prywatne, oczywiście każda inna, no i w jakiej szkole nauczyciel by się uparł i uczyłby wyłącznie wojen napoleońskich. Jedna historia to wojen napoleońskich. Ja mówię, wie pan, to samo by się stało, co z restauracją, bo wyłącznie by po angielsku, prawda? No, zbankrutowałaby szkoła.
No.
A gdyby nie zbankrutowała, gdyby było w, w Polsce kilkunastu rodziców co roku, którzy chcą swoje dzieci kształcić wyłącznie w wojenach napoleońskich, no to nic by się nie stało. Mielibyśmy kilkunastu specjalistów wybitnych od wojen napoleońskich.
Od wojen napoleońskich, no jasne. E, studiował pan matematykę i filozofię na uniwersytecie, więc skończył pan te studia czy nie?
Skończyłem filozofię, nawet mam dyplom. Mam.
Czyli magister.
Magistra. Magistra.
Magister filozofii, rozumiem. Od dziecka grał pan w szachy, brydża opanował pan oczywiście perfekcyjnie, e, z tego co wiem, głównie w szkole średniej. No więc, e, ponieważ jest pan erudytą, jak sądzę, to pytania się nasuwają takie, czy powinny takie przedmioty, jak na przykład gra w szachy albo też e, w brydża, być w przedmiotach szkół.
To zależy od szkoły. Rodzice powinni móc sobie wybrać szkołę, w której albo jest brydż, albo w której nie ma brydża, albo w której jest matematyka, albo w której jej nie ma. No, moje córki mówią, że się nie chcą uczyć matematyki i, i mają rację. Jeżeli, no po co im więcej a matematyki? Nasz wybitny pisarz Henryk Sienkiewicz mówił, że prawicę dzieli od lewicy również stosunek do działań arytmetycznych.
Prawica uwielbia dodawać i mnożyć, lewica uwielbia dzielić, odejmować, porówno, porówno oczywiście. No i one już umieją dodawać, mnożyć, dzielić, funkcje tam narysują, równanie rozwiążą, pierwiastek może wyciągną, no. I nic więcej w życiu nie będzie potrzebne. Jeżeli one uważają, że się nie chcą uczyć i ja ich ojciec, mówię, że mam rację, bo ja je znam, a minister ich nie zna, to mam prawo posłać je do szkoły, gdzie nie ma matematyki.
Mhm.
Ale nie, nie mam.
Ale nie ma takiej szkoły.
No bo, bo żyjemy w faszystowskim kraju. Nigdy, nigdy w życiu nie było takiej, takiej tyranii, żeby rodzicom odebrano prawo decydowania o tym, czego się uczą ich dzieci. Nigdy. Takiej tyranii nie było nigdy w historii.
No ale czy była kiedykolwiek szkoła, w której nie uczono na przykład matematyki?
Owszem, oczywiście, że tak.
A gdzie na przykład i kiedy?
No, pełno było prywatnych szkół, gdzie uczono dziewczęta rysunku, śpiewu, prawda? To jest bardzo ważny rysunek, gry na fortepianie.
Mhm.
E, uczono również e, takich rzeczy jak gotowanie, to też się uczy, nawiasem mówiąc, prawda?
Mhm.
I bardzo wielu innych pożytecznych rzeczy, które się im przydadzą w życiu.
No, no ale co, no to posłałby pan swoje córki właśnie do takiej szkoły, wiedząc o tym, że one się tam tylko będą uczyły takich przedmiotów, o jakich pan mówi?
Oczywiście. I, i one się będą uczyły czegoś w życiu politycznego.
Mhm. A matematyka to nie, po, nie jest pożyteczna.
Nie. W pewnym zakresie oczywiście tak, ale potem jak ktoś nie ma do tego drygu, to po cholerę uczyć czegoś, na czego człowiek nie ma talentu, prawda?
Mhm. E, ja muszę pana zapytać wreszcie do końca dowiedzieć się, dlaczego pan jest tym przeciwnikiem e, zapinania pasów w samochodach. To znaczy, e, wiem, że pan pracował w Instytucie Transportu Samochodowego i pan twierdzi, że tam właśnie stamtąd wyniósł tą naukę, żeby nie zapinać pasów w czasie jazdy.
Znaczy, odróżnijmy dwie różne rzeczy, prawda?
Mhm.
Odróżnijmy zapinanie pasów przez pasażera, gdzie to jest jego prywatna sprawa, czy chce zapiąć, czy nie.
Mhm.
To jest podstawowa różnica między prawicą, czyli prawicą, ja nie mówię o tym, co dzisiaj się nazywa prawicą, a lewicą, polega na tym, że my, prawica, uważamy, że każdy jest kowalem własnego losu. I ja i tylko ja mogę decydować, co jest dla mnie dobre. Oczywiście można mi zakazać na przykład jeździć na łysych oponach, bo ja wtedy zagrażam innym.
Mhm.
Ale nie można mi nakazać zapinać pasy, bo ja tylko sam siebie, siebie rozwiję. I nie może mi nikt nakazywać, żebym ja robił coś dla swojego dobra.
Dobrze, czyli rozważmy, rozważmy tutaj dwie rzeczy. Pierwsza to z logicznego punktu widzenia, yy, zgadza się pan z tym, że pasy ratują życie ewentualnie w przypadku kolizji?
To jest kwestia oczywiście możliwa. Możliwe, że, i się zgadzam z tym, że ginie, że ginie mniej ludzi w samochodach.
Mhm. W zapiętych pasach.
Ale przepraszam, ale ja na przykład wolę mieć dwa razy większą szansę, że, że zginę, ale taką szansę, że nie zginę, paląc się żywcem z zapięty pas. To jest moja prywatna y, sprawa, jak ja lubię umierać, prawda?
Aha.
A druga sprawa to jest kwestia y, kierowcy.
Mhm.
Jak ja mówiłem w Sejmie, kiedy Kongres Liberałów złożył wniosek liberałów, żeby był obowiązek zapinania pasów, to ja powiedziałem, że po wprowadzeniu tego obowiązku ilość wypadków śmiertelnych wzrośnie.
No i?
Śmiech był na sali, po roku oczywiście wzrosło. Dlaczego?
No dlaczego?
Bo kierowca, jak jest zapięty pasami, czuje się bezpiecznie, tak?
W związku z czym szarżuje.
I nie no oczywiście, to jest, jak pan miał samochód taki jak na Wesołym Miasteczku, że pan jedzie, wali pan w mur i nic panu nie dzieje, to wypadków byłoby oczywiście znacznie więcej. Ginie może mniej kierowców, ale ginie więcej przechodniów.
Mhm. Rozumiem, czyli Wyjaśniła się jedna kwestia. Kwestia logiki, czyli tego, że rzeczywiście no, pasy, powiedzmy, ratują życie w przypadku kolizji, ale pan jakby broni wolności jednostki w tym sensie, że czy może, czy nie, czy nie zapinać.
Mam, mam prawo wejść na Mount Everest, prawda? To jest, to jest ryzykowne. Więc mam prawo również jeździć samochodem bez pasa, to jest też ryzykowne.
Mhm.
To jest moje ryzyko.
Mhm.
Moje.
Mhm. Jasne. E, chyba w dziewięćdziesiątym bodajże piątym roku e, powiedział pan, że na giełdzie zarobiłby pan miliony. Zarobił pan na, gie na giełdzie miliony?
Nie, no, nie wolno politykowi grać na giełdzie. Polityk grając na giełdzie jest nieuczciwy, ponieważ on zna sprawę od podszewki, również może wpływać niejako na... Taka śmieszna rzecz, jak był, był tam e, rok chyba właśnie był dziewięćdziesiąty pierwszy chyba i była taka tam nerwowa sytuacja. Ja przyleciałem tu Chmielno, bo lokal Unii Polityki Realnej mieści się na Nowym Świecie, więc przebiegłem Chmielno, bo się bardzo spieszyłem. Przebiegłem, to kurs dolara od razu kantorka poszedł, poszedł o parę centów w górę, no, Korwin-Mikke biegnie, coś się dzieje, coś się dzieje, no to lepiej mieć dolary, prawda? Otóż polityk, polityk nawet tak wpływa.